Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i na samym wstępie mam dla was deal. Moi znajomi rozwijają swój salon tatuażu w internecie i każdy, kto polubi ich fanpage'a oraz napisze pod filmem gotowe, czeka niespodzianka, a mianowicie wpadnę na jego kanał i zostawię po sobie ślad. Dodatkowo już niedługo pojawi się u nich konkurs na darmową dziarkę, więc jak chcieliście w najbliższym czasie się dziarać, to będziecie okazję mieli zrobić to za darmo lub przekazać to jako świąteczny prezent. Także wbijajcie na fanpage'a M2 Studio Tatuażu, link macie w opisie, jak i w komentarzu, lajkujcie fanpage, piszcie gotowe i wyczekujcie na konkurs. Oraz standardowo, Neksu przez na Instagramie za każdego followa. Odwdzięczam się lajkiem pod waszym zdjęciem, także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Badacz zjawisk paranormalnych spaceruje po cmentarzu w Kolumbii, gdy nagle przeszywa go bardzo dziwne uczucie i postanawia się odwrócić. Wtedy zauważa tą dziwną, tajemniczą postać, która idzie tuż za drzewem. Odważny mężczyzna od razu podbiega do drzewa, aby zobaczyć, co to było, jednakże nic tam nie znajduje. Oglądałem to nagranie kilka razy w zwolnionym tempie i nie sądzę, aby w jakimś momencie było tam cięcie montażowe. Widmowa zjawa ma długie włosy i chodzi ze spuszczoną głową. Wygląda na dość chudą i ciężko określić, co dokładnie ma na sobie ubrane. Całe nagranie jest bardzo dziwne, nie widać nigdzie cięcia oraz ta tajemnicza postać nagle znika. Jak myślicie, co to mogło być? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach poniżej. Grupa znajomych postanowiła wybrać się w nocy w jedno z nawiedzonych miejsc w ich okolicy. Gdy są w środku, bardzo dobrze się bawią. Postanawiają nagrać serię przypadkowych filmów, w których to opowiadają sobie, co mogłoby im się przytrafić w tym miejscu. Głównie bazują na zjawiskach paranormalnych. Gdy chłopak nagrywa swoje koleżanki, zauważa coś w oknie, jednakże nikt nie chce mu uwierzyć i wszyscy biorą to za żart.
<laughs>
You are an idiot.
Gets them every time, ladies and gentlemen.
You.
Oh!
What? What?
I just saw something outside.
We're not that stupid.
No, seriously, guys, I saw something outside.
Jednakże gdy zwolnimy tempo, w oknie możemy zauważyć dziwną, przerażającą twarz, która pojawia się na ułamek sekundy, a następnie ucieka z tego miejsca. Gdy przyjrzymy się z bliska, możemy stwierdzić, że to coś ma na sobie ubrania, jednakże twarz nie jest widoczna, co może sugerować, iż po prostu jej nie ma. Być może był to jakiś ich znajomy i bez ich wiedzy postanowił ich przestraszyć. Miejmy nadzieję, że nie był to żaden humanoid.
Oh my God, there is.
I see.
Did you see that?
What was that?
See that?
Oh my god, okay, I'm scared, guys.
What is that? What is that?
I don't know, I don't know. Shh. Oh my god.
I see.
Oh my God, there is. Did you see that?
What was that?
See that?
Oh my god, okay, I'm scared, guys.
Camden Natoli i jego narzeczona zostali zamknięci w przerażającym miejscu. Poza ich chatką znajduje się istota z jakiegoś nawiedzonego lasu. Cały czas atakuje ich dom. Po około 1 minucie i 25 sekundach można usłyszeć humanoidalne kroki w tym miejscu. Następnie rozbrzmiewa pukanie do drzwi.
Do you think it has to know we're here? That's...
Para w tym momencie jest przerażona całym zajściem i postanawia pożegnać się ze wszystkimi. Z dworu dobiegają dziwne, przerażające dźwięki. Brzmią dziwnie, tak jakby odgłos wilka, jednakże ten raczej nie uderzałby w drzwi. Chłopak w pewnym momencie postanawia zebrać sobie odwagę i skonfrontować się z tym czymś, jednakże bardzo szybko znów jest przerażony, ponieważ jak twierdzi, zauważył dziwną zieloną kreaturę, która nie posiada twarzy i jest dość chuda. Mimo iż owej postaci nie widzimy, a całe zdarzenia tylko możemy słyszeć, zachowanie tej pary świadczy o tym, że ten film najprawdopodobniej nie jest fejkiem. Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach pod filmem.
It's making... Baby, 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 baby. It's gray. It's tall, it's skinny, and it's gray. And it has no facial features, it just has eyes. Eyes and slits for nose.
Cindy McDonald jest medium, która od wielu lat poluje na duchy. Prowadzi swój własny kanał na YouTubie o nazwie Soul We Dance, który jest pełen filmów z dziwacznych odkryć w różnych nawiedzonych miejscach. Jednakże najlepsze filmy na jej kanale pochodzą z jej domu. Była to tylko kwestia czasu, aż coś w końcu przyjdzie za nią. Cała paranormalna przygoda rozpoczyna się 17 listopada 2017 roku, gdy jej pies zaczyna się bardzo dziwnie zachowywać. Każdy najmniejszy dźwięk go niepokoi i stawia w stan najwyższej gotowości. Pies wydaje się szczególnie nieufny wobec brązowego krzesła, a dokładniej plecaka, który na nim stoi. Kobieta na każdą wyprawę zabierała właśnie ten plecak. Gdy kobieta każe ducha nawiedzającego to miejsce wyjść, pies nagle się uspokaja. 9 dni później przeprowadzają paranormalny eksperyment w swoim domu, by sprawdzić, czy uda im się uchwycić jakąkolwiek obserwację duchów w aparacie. Ich sprzęt do polowania wkrótce namierza coś stojącego przy stoliku na kawę, gdzie powoli udaje się na kanapę.
Can you say hello? Oh, there's two.
Sądzę, iż ten moment jest prawdziwy, jak i paranormalny. Na następnych klipach możemy zauważyć kolejne ich spotkania z tym duchem. Jest on widoczny w wielu miejscach, jednakże po roku staje się dla nich niegroźny i wydaje się, że osiągnęli oni jakąś dziwną więź między dwoma światami, żywych i umarłych. Dodatkowo niedawno odwiedzili areszt dla nieletnich, który według miejscowych jest nawiedzony. Podczas eksploracji tego miejsca spotkali ogromną postać cienia, która wpłynęła na ich samopoczucie i jak najszybciej postanowili stamtąd wyjść.
W 2018 roku Chris Watts, pochodzący ze Stanów Zjednoczonych, trafił na pierwsze strony gazet po tym, jak zamordował swoje dwie córki i żonę, która była w 15 tygodniu ciąży. Dwóch śledczych policji i specjalny przewodnik K9 przeszukują rezydencję Wattsów dzień po zgłoszeniu zaginięcia Shannana. Są przekonani, że ich pies będzie w stanie wykryć wszelkie dowody DNA, które Chris Watts mógł próbować się pozbyć. Zamiast tego odkrywają mnóstwo paranormalnych dowodów zapisanych na kamerze. Jeden z filmów przedstawia dziwny, przerażający śmiech dziecka, gdy przechodzą przez pokój Belli po 12 minutach i 32 sekundach.
There's plenty of first aid here.
Yes.
Yeah. There's plenty of first aid here.
Yes.
Yeah.
Mam nadzieję, że była to tylko lalka aktywowana ruchem czy coś w tym rodzaju. Jednakże szczerze w to wątpię. Gdy przechodzą do następnego pokoju, słyszą głos, który mówi mam cece, co jest skrótem od Celice. Najstraszniejsze jest to, że słyszą to w jej pokoju. Przez całe nagranie słychać jeszcze wiele głosów dobiegających z różnych zakątków, jednakże to nie wszystko. Przy pierwszym wejściu obejrzyj górę schodów po lewej stronie. Można tam zauważyć jakiś ruch, który uważam za naprawdę dziwny. Być może było to tylko światło, jednakże jest to bardzo niepokojące.